Samsung zaprezentował wizję telewizora kompletnego. Od designu po hardware, wnętrzności tego telewizora, kończąc na software'ze. Mamy świetny wygląd tych telewizorów z zewnątrz, super rozwiązania technologiczne jak S U H D T V, czyli to są kropki kwantowe, szersza paleta kolorów i wiele innych dodatków, które sprawiają, że obraz ma być naprawdę rewelacyjny, ma być to konkurencja dla technologii wciąż raczkującej, która miała być świętym Graalem O L E D, a na razie niezbyt rozwijającej. Mamy tutaj gotowy produkt, pewnie będzie w rozsądnych cenach. Mamy też system operacyjny Tizen, który da Smart T V porządnego kopa i dzięki temu ten telewizor będzie miał przejrzysty interfejs, łatwy w obsłudze i do te-, tego jeszcze treści zarówno w rozdzielczości Full H D, jak i cztery K. Tutaj za-, widzieliśmy je na Stany Zjednoczone. Myślę, że w Polsce też pojawi się parę ciekawych materiałów.